Dzień dobry, dobry wieczór. Dzisiaj pokażę wam, <laughs> jak się zbiera pszczoły. <laughs> Takie po prostu żniwa. Jakie żniwa? Po prostu przyszedł do nas rój pszczół. Jak chcecie coś zobaczyć, to zachęcam do oglądania na jakimś, nie wiem, laptopie, telewizorze, bo na komórce będzie ciężko to dojrzeć. Ciekawe, <laughs> ciekawe, czy ktoś z was kiedyś widział, jak się pszczoły wyrajają. Boję się jak s***ym, ale wam to nagram. Patrzcie, co tu się dzieje. Ile ich jest? Milion. Ostry hardcore. Co jakiś czas tutaj też przyleci? Jaka akcja. Na jabłonkę się wyrajają chyba. O jasne. Tam, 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 tam ich już nie ma? Tam... Znaczy wyrajają się? Przyszły skądś. Przyszły, <laughs> przyszły, przyszły do nas pszczoły. O k***a. <laughs> Nie, to się nie dzieje. Nigdy nie widziałem, jak się pszczoły wyrajają. Ojciec teraz polewa wodą, żeby zsiadły. Ale ich jest. Ciekawe, czy te buczenie słychać. I siądą na, na jabłonce <laughs> i po prostu są nasze. O kurde. Ja jestem w szoku. O, przyleciała tu do nas jakaś. Nie wiem, czy się boimy, czy się nie boimy tych pszczół. Ja parę razy pszczoła mnie ugryzła, to nie miałem jakichś tam większych dolegliwości oprócz, oprócz opuchlizny. I co, do, do reklamówki je zbierzesz?
Siadają?
No chyba.
Dzwoniłam do Kazika, ale nie odbiera.
A po co?
Co, co robią te nasze pszczoły? No nie wiem, czy to nasze, czy to przyszły.
Wszystko chyba, nie?
Kaska się...
Zobacz, tu tam, tam już jest jakiś ten.
Kokon?
Kokon?
Nie.
Ja nie widzę, ojciec, na razie kokona.
Nie, tu są, one dopiero się tam zbierają.
To wszystko ci chodzi.
No. Przyszły do nas pszczoły, dzień dobry. Kurwa, jaka akcja. <laughs> Zaraz wam kokon pokażę. <laughs> No, siadają wszystkie. Ale zaskoczyło mnie to.
One, one siadają, ale na pniu chyba.
No, na pniu siadają, widzisz? O, widzisz je.
Tu nie?
No, u góry, u góry, wyżej. Nie, nie lej je tam. Widzisz je, Piotrek? Nie widzisz.
Nie, ja idę tam zaraz, <laughs> już tam idę. <laughs> Zaraz nagram dalej. Po akcji. Po akcji. Ale szok jeden wielki. Ja ci normalnie patrzę, a nade mną jest nagle milion pszczół. Jest, na pniu są, no. Widzę je, ja cię nie pierdolę, ile ich jest. Dokładnie w tym miejscu. Ciekawe, czy da się przybliżyć. Da się przybliżyć, proszę. Tak wam pokażę. O, jasna litera. Podszedł wam tam pokazał, ale się boję, jak nie wiem. Może to jakieś, nie wiem, mordercze? <laughs> Mordercze pszczoły. Jak siądą wszystkie, to ojciec je zbierze. <laughs> Kurde, nie wiem jak. Nie wiem, jak je zbierze. Powiem ojcu, żeby lał wodą, to tam podejdziemy. Bliżej. Normalnie pół pnia jest w pszczołach. Wiem. Pokazywać to tylko tak. Boję się, jak nie wiem. Tu są. Ja cię nie mogę, ile ich jest. Dobra, <laughs> spadajmy stąd. Co to jest? <laughs> Co to jest? <laughs> Pierwszy raz coś takiego widzę. Zanieśmy ojcu. O, tam jakaś pszczoła jest. Wstrzymujemy oddech. Albo no, oddychamy nosem. Żeby... Jak ja się boję, <laughs> rany boskie, jak ja się boję. Tutaj masz to. Dobra, latają za blisko. Spadajmy stąd. <laughs> Ul numer jedenaście już przygotowany na nasze <laughs> nowe pszczółki. I będziemy je zbierać. Nie wiem, ja się tam boję być. Wybaczcie mi, ale... I bateria pada. Jeszcze taka akcja. To najważniejszy film z tego roku mój.
Dobra, żeby ją dym leciał.
Jak widać, <laughs> jak widać, ojciec przygotowany na takie akcje. <laughs> Już mamy.
Na telewizji jest nieraz, nie? Że, że tego uciekną i później bierze, wpuści je z powrotem.
Ja nigdy w tym <laughs> czymś takim nie uczestniczyłem.
Będą jeszcze.
Już ci podpalam, proszę bardzo.
Jeszcze. Dobra.
Mógłbyś sam oczyścić trochę.
Właśnie.
Już. Te dziurki, żeby były. Nie, tam dole nie ma dziurek chyba.
No.
Są.
Dobra, wystarczy.
Co mam jeszcze podpalić?
Już. Dobra.
Podobno źle siedzą. Tak mówi fachowiec. Jakby były, jakby były na gałązce, to moment i są nasze. A teraz to trzeba je troszeczkę ogłupić takim właśnie dymem. Trochę je ogłupimy. I będziemy <laughs> normalnie pędzelkiem zbierali do wiaderka. No szok, ja takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Oczywiście dla zawodowego pszczelarza to normalne. O, trochę się zdenerwowały. Jest głośniej. Dobra, jest za niebezpiecznie. A gdzie jest matka? Chyba musisz je podkurzyć, bo się zdenerwowały.
Gdzie oni, oni będą wchodzić zaraz.
Kurde. Dobra, ja spalam. Ja się naprawdę boję. Trzeba mieć jaja, żeby, żeby wejść normalnie. Wejść do, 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 do pszczół, no nie wiem, do, do roju pszczół. Trzeba mieć jaja. Naprawdę, <laughs> to, to nie dla mnie. Ja nie mam, ja nie mam tyle, tyle odwagi. No, w kolejnym filmie rozbierzemy sobie ciągnik. Robię dla was film. Wymieniam hamulce w ciągniku. Nowe oczywiście wszystko, bęben, szczęki. Ale na razie, póki baterii starczy w telefonie, bo <laughs> nie wiedziałem, że taka akcja będzie, to wam <laughs> nagram, w jaki sposób zbiera się pszczoły. Szukam, <laughs> szukam czegoś, żeby sobie na głowę założyć. <laughs> Takie coś myślicie, że będzie dobre? <laughs> O kurde. Nie wiem, szukamy czegoś. Jest! Jest, mamy to, <laughs> mamy to, będziemy może bezpieczniejsi. Teraz tak. Co to trzeba zrobić w ogóle, jak takie pszczółki do nas przyjdą? Yy, musimy <laughs> mieć taki worek z takim wiaderkiem, yy, zgarnąć tam matkę i one tam podobno se same wejdą teraz. A potem damy je do ula. Gdzie to jest? <laughs> To pokrywka. Pokrywka też jest, wiesz o co chodzi, ważna. <laughs> Będziemy je przykrywali, a ta pokrywka ma dziurki.
Żeby powietrze było.
No, trzymaj, trzymaj. Trzymaj, tam dalej nie idę, no co ty?
One są ciężkie, one są, nie, nie gryzą, bo, bo one są ciężkie, bo wszystko, bo e, je, prawie wszystko biorą miód. Miód.
Aha. Czyli zabrały, zabrały cały miód z ula u kogoś i po prostu się poszły. <laughs> Zatrzymały się u nas, a my je... Mamy takie akcje, taki jakiś wolny ul. W tym przypadku będzie to ul numer jedenaście. No i je zbierzemy. Ktoś mi tam powiedział w komentarzu, ktoś mi tam napisał, że, że się nie umie wysławiać. Ale jak to się kurde wysławiać, jak mam taką adrenalinę, że masakra. Nie wiem, ludzie w zasadzie boją się pszczół. No ja się boję, nie? Ugryzła mnie tam ileś tam razy w życiu ugryzła mnie pszczoła. Natomiast no nie lubię tego. A jak milion nagle masz pszczół nad głową, no to rany boskie. <laughs> To, to, to jak się to wysławiać, nie? Na razie widzę, że z pnia wszystkie wchodzą do środka, do tego wiadereczka za matką. I za chwileczkę będziemy zatykali i wkładali je do ula.
Dokarmimy i nasze będą. Tak, teraz co się właśnie odbywa? Teraz właśnie nakrywamy je tym wieczkiem i będziemy je nieśli. <laughs> Będziemy je nieśli, <laughs> będzie niósł ojciec, przecież ja tam z daleka jestem. <laughs> Zadałem mu kilkakrotnie pytanie, czy któraś go urządliła. Powiedział, że ani jednego nie urządliła. Że one mają co innego w głowie. Mam nadzieję, że baterii starczy, żeby wam pokazać, jak wkładamy do ula. <laughs> O kurde. Teraz to tam odwiązywane jest ten wiaderko. O i pszczółki już są tutaj. Myślę, że reszta będzie leciała za...
Teraz będą szły za mną.
No to będę nagrywał spokojnie. Je, no szok. Gdzie one są? Czyli... No, tamte zostały.
No one będą przyjdą.
Przyjdą, nie? Ja tu z, z daleka, wybaczcie, ale tu z daleka, z daleka po prostu się boję. Pomimo tego, że na głowie mam... Na głowie, <laughs> na głowie mam ten... czapkę. I przepraszam was bardzo, ale mało co widzę, bo już siatka to... O, uwaga, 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 uwaga. I teraz je wsypujemy. <laughs> O kurde. Mamy pszczoły. No nie mówcie, że byście... Ktokolwiek z moich widzów, oczywiście nie... Ktoś, kto się zajmuje takim właśnie pszczelarstwem, ale czy ktokolwiek z moich widzów <laughs> dałby radę tak wytrzymać? O, głośniej się robi. No, głośniej się robi i gęściej od tych pszczół. Co ja wam tu nagrywam? Bo kurde nie widzę. O, tutaj jest ul, dobra. Teraz sobie mają tam wejść same. Teraz co, sa same wejdą? Same tam wejdą?
Hej.
Ty teraz odchodzisz.
Nie idę jeszcze po szczotkę w razie czego, bo ja będę w tym.
No, no. Pędzel? To ja, ja ci przyniosę pędzel. Przyniosę ci. Boję się tu podchodzić. Sorki wielkie, ale tyle zostało. I podobno znajdą matkę. Oj, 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 jak blisko latają mnie. Ładne boskie. <laughs> Ojejku, ojejku. Uciekajmy stąd. O, tutaj na boku widzimy ula, trochę ich jest więcej. O, proszę bardzo.
Mam y, głowę, mam głowę, na głowę mam założoną tą siatkę, więc y, naprawdę i słońce, jeszcze pod słońce nagrywam, więc średnio to, to ja widzę po prostu co, co, co nagrywam, ale mam nadzieję, że wy tam będziecie widzieli. Jak to mówią, bogatemu to się nawet byk opierdoli, <laughs> czyli ocieli. Niektórzy mówią opierdoli, niektórzy mówią ocieli. A tu <laughs> dzień dobry, u nas pszczółki do nas przyszły <laughs> jakieś. Jejku. Poddymianie jest po to, tam poddymiane jest wszystko. Poddymianie jest po prostu po to, żeby żeby je, żeby nie gryzły, żeby były bardziej łagodniejsze. I jak widać, pszczółki są. Zachęcam do subskrybowania kanału, a link do kalkulatora mubi kropka p l pod filmem jak zwykle aktywny. Kurczę, widziałem, jak z tego ula yy, znowu się jakby wyroiły. Yy, to było jakieś, nie wiem, dwa dni temu. A wczoraj to jakby, bo wczoraj był deszcz, bardzo duża ulewa, grad. Yy, I tak jakby wczoraj wieczorem wróciły znowu. Nie wiem, czy zostaną, czy nie zostaną, ale... <laughs> To tyle z tej produkcji e, filmu o pszczołach. Siema, nara, pozdro.